Sium! No grzmi normalnie.
Co?
No, mi grzmotnęło.
W głowie chyba.
<laughs> Dzięki!
<laughs> Chciałam wjechać w krzaka i coś mnie popchnęło.
Siła.
Duchy.
Jakaś tajemnicza siła.
Tak, kremówka mnie wyprzedziła, stanęła mi na drodze i mnie <laughs> patelnią ping.
Dokładnie tak było. Patelnią, no!
Przyznała się, przyznała się. Masz w ogóle... O!
<laughs> Znowu ja patelnią.
Czemu małe choinki nie da się przejechać?
No a w normalnym życiu przejechałabyś choinkę?
Tak.
Tak?
No, zgięłaby się. Nie no, tu gdzie była fabuła.
No myślę, że ja wiem, to była wszędzie fabuła.
Nieprawda.
Prawda?
Nie tak całkowicie wszędzie.
Prawie wszędzie.
Ej, co jest? Cholera!
Co?
Zorza się zbagowała tu przez mgłę. Widzisz? Do góry?
Nie. Ja nie mam tego.
No, tak, zorza jest tylko nocą.
Bez kitu, ej no, zbagowała się.
Ale śmieszne.
Jezu.
Okej.
Dobra, ja chcę dzień. Z tej zorzy zbugowanej. Jezu! Wskoczyłam w drzewo.
Sześć!
XD, już się walnęła mnie.
<laughs>
Wiesz co? Wiesz co?
Patrz na mnie z dołu!
LOL. LOL, już widzę naszą przeprawę, nie? LOL.
Ja już wlazłam.
Tu się witamy.
No to ja się położę.
Połóż się, poleż sobie. Sympatycznie, ja se bryknę. Ojej, to był zły pomysł. Nie, dobra, myślałam, że zejdzie. To nie było zbyt mądre. Witajcie wszyscy bardzo serdecznie gorąco w tym odcinku na moim kanale. Ale jeszcze zanim przejdziemy, chciałam podziękować 5 ostatnim subskrybentom oraz moim kochanym wspierającym. A dzisiaj dostaniemy się do wielkiego wulkanu. Jak to się nazywa dokładnie? Przepaść popiołów? Tak, dokładnie.
Tak.
Tam pojedziemy. Będziemy szli drogą lądową, skałami i górami. I dzisiaj ze mną kto? Bibi, tak zwana Vivi.
Bibi.
Także jedziemy.
Zmieniłam nazwę. Jestem teraz Bibi.
Dalej mówię do ciebie Vivi i wszyscy tak mówią. Vivi.
Nie, jestem Bibi.
Nie podaj się to.
Bibi jestem.
Na początku zjedziemy przez ładnie skałki, tak, tutaj sympatycznie.
O, ale...
Już widać normalnie, patrzcie, tutaj zmierzamy, tu będziemy.
Teksturowa trawa na śniegu.
Tu normalnie się generalnie dostać nie można, ale my się dostaniemy górami.
O, choinka.
Gdzie ty jedziesz? Tędy?
O! Nie wiem, spadłam.
<laughs> Nie!
Na sam dół.
Boże!
Nie wiem, nie mogę stąd wyjść. A, spadłam.
O Jezu, co ty zrobiłaś?
Czekaj. <laughs> Nie wiem, próbuję wyjść.
O! <laughs> Ale to obok miał być jakiś teren chyba, nie? Pamiętam, coś było. Ale w sumie go nie ma w końcu.
Ej, nie, dobrze pojechałam!
Lol. Tak?
Tak!
Naprawdę? Ale naprawdę? No dobra, no to jadę.
No! No zobacz!
Jadę.
No, jestem!
Gdzie ty jesteś?
No, ja jestem. No. Muszę się cofnąć, żebyś mnie widziała. Czekaj. O! Nie mogę. O, nie wiem. Widzisz te... O, widzę cię!
O, dobra.
Widzisz?
Tutaj? Jak ja mam tam niby wleźć?
No.
Tędy?
No nie wiem, ja wlazłam.
Jak ty wlazłaś?
No, o, dobrze, no. No.
O kurde, cofnie mnie.
O, widzisz? O, klikaj czasem.
Dobra, ale tu mnie cofnęło.
Jestem królem, lwem.
Chyba królem osłem.
Another day, another slay. Period.
Tu jest tekstura zorzy. Ej, jestem centralnie przy teksturze zorzy.
No bo no, w ogóle się, patrzcie, baguje ta tekstura. Patrzcie.
Nie, ona się nie baguje. Tu jest jej tekstura, zobacz.
A, ej, ładnie to wygląda, też wezmę noc jednak.
Jestem obok.
Ładnie to wygląda. Dobra, tutaj. I ten, jak ty tam wlazłaś niby?
Ale dziura tam jest na dole.
To jakaś crazy.
No tu, o, dobrze jedziesz.
Koniu, kusikiem, kusikiem.
No i dobrze jedziesz.
Kusik to jest nasz wybawiciel.
Nie no, speedem.
Elo. Nie, cofnęło mnie!
O, cześć.
Cofnęło mnie. Mówiłam, że kusikiem.
<laughs> Ej, tam jest tekstura zorzy, ja chcę zobaczyć.
Kusikiem, tu trzeba spokojnie, widzowie. Spokój nas tylko wybawi. Dobra, siema, siema, jestem.
Skocz tam, proszę. Ja chcę zobaczyć tą teksturę zorzy.
No ładnie, patrz jak tu ładnie w ogóle na lewo, Jezu. Mega ładnie.
No.
<laughs> O! O! No o, musisz kliknąć, no, o, musisz kliknąć.
No, na samym tym czubku.
Weź cię znowu wybombi gdzieś. No wybombi cię gdzieś!
Wybombi. Wybombię dziunia.
<laughs> Idziemy tam, tam się gotuje, już czekają na nas.
No nie. Dobra.
O no i no.
No nie wiem, no teraz ogólnie staraj się nie ześlizgnąć.
Ojej. Ej, to już? Ej, to mega szybki poradnik w ogóle. Sobie zobaczymy w ogóle, co tutaj jest.
No.
To w ogóle są jeszcze stare tekstury.
Obszar ten nie jest wystarczająco bezpieczny, aby w pełni był dostępny. I nie doczytałam do końca.
To ja doczytam, czekaj. Wróć na główną drogę.
Nie, nie.
Czyli to w sumie można wejść tak de facto, jak oni dają takie powiadomienie, nie? Chyba.
Czekaj, bo ja chcę zobaczyć, jak to na początku. Chodź, zobaczymy, jak to na początku wygląda.
Jak jest takie powiadomienie, to znaczy, że jakby można tutaj wejść chyba tak nielegalnie właśnie, nie?
Wow! O, co to jest?
No, tu fajnie mega wygląda.
Bo ja chciałam właśnie od początku zobaczyć, jak to tu wygląda z tej strony.
Ej, cofnie nas?
Nie, nie cofnie, chodź.
O Jezu, no. I tu właśnie jest jakby jedna de facto taka prawdziwa droga i ona jest zasypana i nie można przez nią przejść. Jak widzicie. Tylko tymi skałami się można dostać. Ale kurde, to w sumie jest chyba legalne, że tu można wejść, nie? No bo jak jest takie powiadomienie, chyba by nie dawali takiego powiadomienia, jakby nie można było tu wejść.
Jest powiadomienie ze względu na to, że tu miało kiedyś coś być, ale Star Stable w końcu tego nie zrobiło i dalej jest zablokowana ta arena.
No jedynie. No. No. Ale wejść to można i tego nie zmieni już od kilku lat, więc no.
Co wam mogę powiedzieć?
Nie wiem, ogólnie i tak dziwne, bo w sumie tu nic poza tym nie ma.
Ale fajne miejsce, takie właśnie mroczne.
O, wróć na główną drogę. No.
Mi się podoba, lubię takie mroczne SSO. Jestem ciekawa, co mieli właśnie za pomysł tutaj.
Jo.
Fajne jest to powiadomienie w ogóle, takie właśnie mroczne, kurcze. Podoba mi się to.
Mogliby odblokować ten skrawek terenu, tylko zapewne musieliby je zaktualizować i dać w ogóle sens, po co ono tu by było.
No, czemu w sumie nie? No, odnowić, no. No, nie ma żadnych zadań, nie?
Że nie mają pomysłu.
Ale ta zorza wygląda super. Patrz, ona tu w ogóle jest, dosłownie tutaj jest. Ej, zoba.
No, no.
Wow.
Jestem smerfem.
Jestem smerfem. To właśnie jest taki domek. Domek wiedźmy, nie?
Pa, a to jest moja chata, zapraszam.
Jak... <laughs> To idealnie, wszystko się zgadza. Domek wiedźmy, nie?
To jest mój dom.
To mieszka Vivi jak coś.
O, nie mogę wejść.
No nie możesz niestety. Nie można.
Nie można wejść. A oknem?
A da się w ogóle zobaczyć, co tam jest w środku?
Dom Shreka.
Czy to jakaś tak, wiesz, jakby skacząc?
Nie, nie wiem.
Spróbujmy.
Ale ej, dachem!
Aha.
Dachem! Idę po konia. Dachem.
Już mi się wydaje, że ten dach jest na tyle nisko, że może nie być tak zrobiony. Tylko wiecie, żeby się wbić w tekstury. W SSO wszędzie da się gdzieś wbić, tylko trzeba skakać po prostu.
O.
To jest przepis na sukces.
Nie.
Szansa na sukces. Ale to jest mocno zrobione. To jeszcze, wiecie, stare SSO, nie? To może być ciężej. Dobra, i teraz najlepsze, czyli to jest taki, wiecie, sympatyczny wulkanik, nie?
Ja chcę do tego, ja chcę do tego. A nie! Tam chcę.
Czemu tam nie możesz?
Tam chcę.
Do tego gejzera. Ej, żeby się nie cofnęło tylko, nie? Kurde, jaka mroczna!
Jestem dymem, jestem dymem. Ale cień śmiesznie widać, zobacz.
No. I teraz najlepsze, to będzie taki właśnie sympatyczny wulkan.
No idę.
I patrzcie na to. Tutaj.
Nie wiem, jak tam wejść dokładnie. A, dobra.
I mamy dosłownie środek wulkanu.
Okej.
O, siema.
Idę się spalić.
To normalnie jest ściana. Mega ciekawe, jest taka właśnie stara tekstura, nie? Na dole w ogóle, SS-owa taka, kurde. No, no.
No tak, to racja, no.
Ale mi się wydaje w ogóle, że ten wulkan z zewnątrz jest mniejszy, a wewnątrz jest większy.
Tej, i potem w fabule w Star Stable dodaje wybuch wulkanu i wszyscy umierają i żyją na nowo znowu sobie dinozaury i Star Stable zmienia content gry na dinozaury.
Stara, oni cię pozwą teraz. Ty się chyba wkradasz do jej biura. Nie, skończona jesteś, nie? Oficjalnie.
Będę grać T-Rexem.
Zamiast koni będą dinozaury.
O, dinozaur pimpuś, la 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 la.
<laughs>
La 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 la.
Ej, no i tak się wspinać mogę, nie? Bez żadnego problemu, bez wysiłku. No nie rób tak, bo mnie to... Nie rób tak. Ja potrzebuję normalnego na miniaturkę, no nie rób. No weź, no Jezu, trzymajcie mnie.
Zrób taki ładny.
No nie, bo ja chcę do miniaturki, to ma widać być coś pod nami, a nie nas. Tylko mamy stać.
Tak, to ma widać tylko nas, dobra. Jakby to, co jest pod nami.
Dobra, może być bez koni, jak tak bardzo chcesz.
Nie, to ty chcesz. Proszę.
Co ty robisz?
Jestem eksponatem.
<laughs> No stój, no!
<laughs> Pali się.
Żeś stój w koń, ja pierniczę, nie wytrzymam z nią zaraz, nie trzymajcie mnie. Nie, nie kucamy. No co ty robisz? Dupą do mnie!
Wyeksponuj moją dupę.
Ja cię kręcę, nie. O, mam! Ha, złapałam.
No nie. Cieknę ci.
No kurde!
I to sej.
Chodź, musimy zdjęcie, chodź, wsiadaj.
Tak. Proszę, jestem.
Za dużo się dzieje, nie. No nie!
Nie, ale spójrz na mapę, tam w ogóle jest takie żółte kółko, a nie tu, gdzie stoimy.
Gdzie?
No na mapie jest tam, za tą ścianą.
No, bez kitu.
Ja chcę pod mapę, ja chcę pod mapę.
Dasz radę pod mapę?
Ja chcę pod mapę. O, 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 o! Ej, do góry wlazłam.
Kurde.
O, spadłam. <laughs>
Koniu. Nie, no nie można tutaj, kurde. O, jestem u góry, jestem u góry.
Dam radę. Staraj się. A tak wokół tego wulkanu? Nie, tu już nic nie ma.
A tu by się nie dało wleść?
To jest w ogóle jakaś jaskinia. Zobacz w ogóle, tu jest takie kółko zrobione, jakby coś tu kiedyś miało być.
No, totalnie. Taka wnęka, nie?
Taka jaskinia. To jest moja chata.
Ej, chodź tu, chodź tu. Ej, chodź tu. Chodź tu.
Tutaj robię zupę cebulową.
Vivi, chodź tu. Patrz, widzisz?
Co?
Tu można wleźć do góry.
Co?
No.
Do góry? A tak, o to ci chodzi.
A tu czek... O, kurde.
No nie wiem, czy tutaj daleko wejdziemy, wiesz?
No, jest bariera, nie?
Nie rozpędzę się. O. Miałaś niebezpieczny upadek. Ba, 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 ba.
<laughs> Opa!
Opa! Nie, tu wlazłam. Ej, tu można wskoczyć.
No można z powrotem, bo to jest wyjście, nie? To jest ta chatka.
Nie, ja jestem...
Tak, tutaj.
A, no ta. No, myślałam, że z innej strony wyjdę. Ej, a właśnie wyjść z innej strony... Chodź tutaj, sprawdzimy.
Dobra. Ej, tu wygląda ciekawie, patrz.
Zobaczmy, co tu jest.
Ej, zobacz, koniec SSO normalnie.
No właśnie mówię.
Wow! A tu co jest?
No, nie, a, a.
Gdzie ty jesteś? Chłopa!
Nie wiem, pokaż.
Tu jest jakieś drzewo. Ej, wejdźmy tu.
O, co to? Muszę zobaczyć na mapę.
To jest jakby koniec. A poczekaj.
Ej, a to nie jest...
<gasps>
Jakby to nie jest za tym taką dziwnym portalem, co tam był?
Może?
Wiem, dobra, chodź próbujemy zejść na dół.
Kurde, ciężko jest. Ale moim zdaniem się da na pewno jakoś.
No o, cały czas spam.
Ale to sobie działa to o?
Nie wiem, trochę spadłam niżej, a... Ej, a spróbujmy tamtą drogą, tam na te inne wzgórza. O nie, o!
Da się?
<laughs> Pomocy!
Czemu ty lewitujesz? Jak ty to zrobiłaś?
<laughs> Pomocy!
No nie wiem, nie da się chyba tam wejść.
A widziałaś, żeby ktoś tam wlazł w ogóle?
No, cheaterzy na YouTubie.
No to cheaterzy, to wiesz.
No dobra, ale no próbujmy.
Kurde, ciężko, ciężko jest. Stój, koniu. O, stoję!
No właśnie próbuję tam się zatrzymać.
Ale gdzie dalej, nie? Ty też widzę. O, ty spadłaś.
<laughs>
Ale teraz lipa jest, to jest mega stromo, nie? Chodź. O, jesteś, dobra. No i...
O!
Ej, udało się? Nie.
Nie.
Ale kurde, mnie też już cofło.
No nawet jak próbuję robić dłuższe pauzy, tym o, jest ciężko. Nie, nie wiem, idę szukać innej drogi.
No, chyba ta. Ale kiedyś ja się tam chyba wbiłam kiedyś, mi się wydaje.
No, jest bardzo stromo, ale dobra, próbujemy.
Albo gdzieś jakieś inne miejsce. Gdzie ty jesteś?
O! Spadam!
A dobra, tak myślałam, że tu.
No próbuję wbić. No jakbyśmy przeskoczyły te dwa. Nie, dobra, to trzeba się mocno rozpędzić.
Kurde!
<laughs> Ty jedziesz.
Pomocy!
<laughs> To, co się stało teksturą Star Stable, co nie?
No przestań! No nie! Nie mogę skoczyć, to jest najgorsze. O, skoczyłam przez chwilę.
Ja nie mogę.
Koń mi bryka, no koniu!
<laughs>
Jeszcze moja się śmieje.
Chyba nam słabo idzie.
No trochę tak.
Fajne.
<laughs> Fajny kamień, co to jest?
Fajny kamień.
To jest ząb, stary, to jest ząb tego dinozaura.
Nie wiem.
Ej, jestem blisko, czekaj, bo nie mogę cię znaleźć. No, halo. Gdzie ty jesteś? Siema! Siemandero. Ui, hop.
No przestań uciekać.
Cię gonię. Ja cię gonię.
Ja cię gonię.
<laughs> My się chyba nawzajem gonimy.
Ej, wejdźmy na kościotrupa.
A da się? A spróbujmy.
Nie wiem. Zobaczmy.
No wygląda, jakby się dało ogólnie, nie? No nie gadaj, że się da. O kurde! Da się wejść! Co jest? Ej, nigdy tego nie próbowałam, nie?
Nie. Tylko spróbujmy wejść tam na czachę.
No ta, wiadomo, ho! To kusikiem ładnie, moim ulubionym kusikiem. Dobra, czas zagalopujemy. Zaraz się zwalisz! Mówiłam! Mówiłam!
Zjadł mnie.
Pewnie. Kurde! A! I mnie też!
Lamos!
<laughs> Bo tam jest jakby taki, że się trzeba tam skoczyć chyba, mi się wydaje. Ja też tego nie zrobiłam.
No, ja tak nie zrobiłam.
Dobra, nie? Jest stabilnie.
No, jestem w teksturze.
Lol. Beka z ciebie.
No, jak wskakuję, to mnie w teksturę tego Dino Dada.
O, jestem, jestem, jestem!
Dino Dada mnie...
Jestem na czaszce. Na czaszce.
O, dobra.
Jestem!
Dobra, nie walnęło mnie...
Udało się, tylko trzeba skoczyć tam. O kurde, ale jestem bossem świata teraz, nie? Przysięgam, boss świata. Boss świata. Kremówka. Uuu, idzie drugi boss świata. O!
Okej, nie, dobra, dobra, nie, zmusiłeś mnie do tego teraz.
Do czego? Co ty robisz?
Co jest? Co jestem?
<laughs> No tak trochę na dół. A ja nad tobą. Bo ja w ogóle wysoko podskoczyłam, a ty jakbyś się u mnie ześlizgnęła na ekranie, o.
Doskocz po prostu.
Ale bez ten... O.
Bo ja takim NPC co stoi.
Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. No i za późno u mnie było.
Tak? To jeszcze raz, jeszcze raz.
<laughs> Zobacz, zobacz, jak to u mnie wygląda. Ty jakbyś skoczyła tu i nagle przepaść po prostu się osunęła.
I zrób nam takie zdjęcie i zarąbiste, takie chore.
Co? A mój koń został prima baleriną, co nie?
Zrób to zdjęcie.
<laughs>
Co to jest? Patrz, jak koszę beton. Zachęcam do subowania tego kanału, aby do końca stycznia wbić 23 tysiące.